Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Rowerowych Porad, tym razem z Kurzej Góry. Wiem, że wyglądam trochę, jakbym okradł sklep rowerowy, ale w tym odcinku przetestuję, pokażę Wam bagażnik rowerowy polskiej firmy. Jest to Aguri Bike Active 4. No i jak sama nazwa tutaj wskazuje, czwórka oznacza, że możemy zapakować tutaj aż 4 rowery, co właśnie zrobiłem. Przyjechałem tutaj na Kurzą Górę. Zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy po 500-kilometrowej trasie. Na Kurzej Górze bawiliśmy się bardzo dobrze, no ale przyszedł czas, żeby opowiedzieć Wam jeszcze więcej o tym bagażniku. W swojej ofercie Aguri ma kilka rodzajów bagażników, i takie na klapę, i na hak, i na dach. No ale tutaj muszę powiedzieć, że z mojego wieloletniego doświadczenia w przewożeniu rowerów bagażniki na hak są tak naprawdę najlepszym rozwiązaniem. Jedyna wada tak naprawdę bagażników na hak jest taka, że trzeba mieć hak w samochodzie. Natomiast jeżeli już mamy hak, jest to najwygodniejsza opcja. Rowery są zamocowane z tyłu samochodu, także wyraźnie widać tutaj, że spalanie jest mniejsze. My jadąc na Kurzą Górę w jedną stronę spalanie nam wzrosło o 2 litry, z 6,5 benzyny na 8,5 litra, no ale to też między innymi z tego względu, że są tutaj zamontowane 4 rowery. Z powrotem jechaliśmy już z wiatrem i wtedy wzrost spalania wynosił tylko 1 litr. Kolejną zaletą bagażników na hak jest to, że mamy bezpośredni dostęp do rowerów. Są one nisko, bardzo łatwo je zamontować, nie musimy dźwigać ich wysoko, tak jak w przypadku bagażnika na dach, co jest istotne zwłaszcza w przypadku cięższych rowerów, na przykład elektrycznych. Bagażnik Aguri Active Bike występuje w dwóch wersjach, na 2 i na 3 rowery. Ja tutaj mam wersję na 3 rowery, ale do każdego z tych bagażników można jeszcze dodatkowo dokupić poprzeczkę na trzeci bądź czwarty rower. Można ją w bardzo łatwy sposób zamontować, zdemontować. I bagażnik przyjeżdża do nas w dość dużym pudle, ponieważ jest w zasadzie już złożony. Jedyne, co musimy zrobić, to przykręcić tutaj ten pałąk i to w zasadzie wszystko. No oczywiście tą dodatkową poprzeczkę jeszcze się montuje. I w pudełku dostajemy instrukcję, przyjemną, obrazkową, chociaż powiem Wam, że trzeba tu chwileczkę nad tymi rysunkami posiedzieć, popatrzeć, żeby wszystko dobrze skręcić. Natomiast jeżeli ktoś trzymał tylko w swoim życiu młotek w ręku chociaż raz, to bez problemu sobie z tym poradzi, chociaż tutaj młotek też do niczego nie jest potrzebny. Wszystko jest tak naprawdę na śruby i wszystko ręcznie się w zasadzie skręca bez narzędzi. Bagażnik możemy w bardzo łatwy sposób powiesić na ścianie. Wystarczy taki uchwyt kulowy, który mam tutaj. I jak widzicie, odpina się tylko rączkę Hop. I można montować w aucie. I montaż jest bardzo łatwy. Nakładamy tutaj otwór na kulę. Bardzo ważne za pierwszym razem jest to, aby sobie wyregulować śrubę. Zobaczcie, że jeżeli zamyka się bardzo łatwo, to znaczy, że słabo jest dokręcona. Więc dokręca się ją do tego momentu. O, już nie chce się zamknąć, czyli lekko luzuję śrubę i szukamy takiego momentu, kiedy będzie się bagażnik zamykał z wyczuwalnym oporem. O, super. Dodatkowo po założeniu bagażnika możemy go zabezpieczyć przed kradzieżą. Wystarczy tu wcisnąć ten przycisk, nie potrzeba mieć przy sobie kluczyka. Oczywiście, aby później odblokować bagażnik, trzeba będzie przekręcić kluczyk. Czas na podłączenie się do prądu. Tutaj w bagażniku jest fajny uchwyt, który trzyma nam końcówkę wpinaną do samochodu. Warto podkreślić to, że mamy tutaj końcówkę 13 pin. Jest to teraz standard zgodny z przepisami, dzięki czemu mamy chociażby światło cofania w bagażniku. Warto zwrócić na to uwagę, czy właśnie taką końcówkę macie kupując bagażnik i czy również w samochodzie jest taka końcówka. No i tu bardzo łatwy sposób. Ciach, ciach, podłączam. I po montażu warto sprawdzić, czy wszystkie światła w bagażniku działają tak jak w samochodzie. Do przechowywania nie musiałem składać tego pałąka, no ale umówmy się, że było to bardzo wygodne, żeby on jednak był złożony, ale później skręcenie tego jest bardzo proste. Dwie tutaj śruby z gałkami. Porządnie dokręcę. Tutaj bardzo fajnie się to takimi ząbkami jedno o drugie zapina, trzyma się. O, i czas na montaż łapy, która przytrzyma rower. Wystarczy tu ścisnąć, tu otwiera się haczyk, zakłada się, wciska się jeszcze dodatkowo, zamyka i gotowe. No to hop, montaż pierwszego roweru. Wstawiam go tutaj. Łapę trzeba ustawić tak, żeby w łatwy sposób złapać sobie za ramę, czy w tym miejscu, można w tym miejscu, można w tym miejscu. No to już jest kwestia, jak będzie Wam pasowało. No i skręcam tutaj uchwyt. Też oczywiście warto pamiętać, żeby ta łapa tutaj solidnie złapała nam za ramę. I dokręcając łapę, nie robimy tego z jakąś maksymalną siłą. Jeżeli poczujecie już trochę większy opór, wystarczy. Łapa to jedno, ale jeszcze rower mocujemy w dwóch punktach, czyli tych podpórkach na koła. Są one regulowane. Po odkręceniu delikatnym tego pokrętła możemy sobie tak naprawdę pod każdy rozstaw kół ustawić taką rynienkę, aby koło się tutaj dobrze podpierało. Po ustawieniu dokręcam z powrotem śrubę.
I wystarczy tutaj założyć pasek. O, on się tu w zasadzie sam wsuwa. I na końcu jeszcze dźwigienką można go trochę tutaj podciągnąć. To samo z drugiej strony i gotowe. I tak montujemy kolejny, kolejny i kolejny rower. I tutaj zwrócę jeszcze uwagę na jedną rzecz. Nie każdy bagażnik rowerowy na hak ma niezależnie regulowane te rynienki na koła. A właśnie dzięki tym rynienkom, poza tym, że dostosujemy sobie ich rozstaw do rozstawu kół w naszym rowerze, dodatkowo możemy jeszcze lekko w pewnym zakresie przesuwać cały rower razem z tymi rynienkami w lewo bądź w prawo. Jest to bardzo istotne, zwłaszcza wtedy, kiedy montujemy już trzeci czy czwarty rower. Czasami te tyczki mocujące, te łapy, trzeba tam gdzieś znaleźć odpowiednie miejsce. Jeżeli macie jeszcze rower z pełnym zawieszeniem, no to uwierzcie mi, że czasami trzeba się trochę nakombinować. Jest to upierdliwe, zwłaszcza za pierwszym razem, jeżeli nie wiecie dokładnie, jak to zrobić. I niezależnie regulowane rynienki dają nam możliwość takiego ustawienia rowerów, aby podczas jazdy nie obijały się lub to obijanie się było zminimalizowane, co niestety nie w każdym bagażniku można zrobić.
I maksymalna nośność tego bagażnika jest to 60 kg. My tutaj zapakowaliśmy go praktycznie pod korek. Pokażę Wam teraz, jak go rozłożyć, żeby dostać się do bagażnika i że jest to bardzo łatwe. Tutaj odpina się taką klamerkę plastikową. Tutaj trzeba ręką docisnąć dźwigienkę i wtedy się przy okazji otwiera właśnie. O. I proszę bardzo, mamy bezproblemowy dostęp do bagażnika. Mimo tego, że tutaj właśnie jest to maksymalne obciążenie, to i tak, i tak trzyma się to tutaj cały czas bez żadnego problemu. I teraz jeszcze Monika pokaże Wam, że te 60 kg, no plus waga jeszcze częściowa bagażnika, o, bez żadnego problemu, z łatwością. I jeszcze tylko pokażę, jak się go tutaj zapina, o czym trzeba pamiętać, żeby o, tutaj tą dodatkowe zabezpieczenie założyć.
A jak bagażnik zachowywał się podczas jazdy? Mam porównanie z bagażnikami innych marek, gdzie przewoziłem tylko dwa rowery i mogę Wam powiedzieć, że tutaj Aguri z czterema rowerami zachowywał się podobnie tak jak inne, niejednokrotnie droższe bagażniki z tylko dwoma rowerami. Czyli rowery trzymały się stabilnie, czy to jeździliśmy po drogach gruntowych, czy zwykłych lokalnych asfaltówkach, czy po autostradzie. Wszystko było tutaj w porządku. One oczywiście nie mogą trzymać się jak przyspawane do bagażnika, bo wtedy zwiększamy dźwignię, by pojawiłoby się tutaj ryzyko, że rowery się wtedy urwą.
Mamy tutaj 4 rowery, ale tak naprawdę przyjechaliśmy w dwójkę. Te dwa rowery zabraliśmy dodatkowo, więc teraz muszę je zdjąć, ponieważ nasze rowery do bike parku są zapakowane jako najcięższe na końcu. No i pokażę Wam, jak to wygląda. Mamy tutaj Gałkę obrotową, którą można sobie kluczykiem zabezpieczyć. I tutaj luzuje się ten uchwyt, ale najpierw, zanim to odkręcę, poluzuję tutaj paski, czy zdejmę w zasadzie. Bardzo łatwa sprawa. Pyk, pyk. I teraz uchwycik tu się odkręca. Ten czwarty rower jest przymocowany tak naprawdę do trzeciego roweru. Zabieram się teraz za demontaż trzeciego roweru. Tutaj wychodzi niestety drobny minus tego zestawu, ponieważ jeden kluczyk służy nam do zabezpieczania całej platformy trzech rowerów, ale do czwartego roweru jest osobny kluczyk, także no trzeba ze sobą taki komplecik malutki nosić.
Producent maksymalne obciążenie tego bagażnika określił jako 60 kg. Możemy tutaj zamontować maksymalnie rower o wadze 30 kg, czyli zmieszczą się tutaj na przykład dwa elektryki albo więcej rowerów, jeżeli tylko będą ważyły mniej, nie przekroczymy tych 60 kg obciążenia. Natomiast ta dodatkowa belka na trzeci czy czwarty rower, w zależności od tego, który bagażnik wybraliśmy, tutaj dopuszczalne obciążenie to 15 kg. Ja myślę, że przekraczam trochę wagę 15 kg. Tu jeszcze mam dodatkowo rowery, dwa założone. Razem no tak 110 kg, 120 leciutko ważymy. Jak widzicie, nic tutaj się nie dzieje, wszystko trzyma się stabilnie. Dawno przekroczyłem już dopuszczalną masę tego bagażnika, masę nacisku na kulę haka. Wszystko trzyma się w porządku. I czas na ceny tego polskiego, produkowanego we Wrocławiu bagażnika. Wersja Active Bike 2, czyli na dwa rowery, kosztuje 1550 zł, na trzy rowery 1800 zł. Natomiast jeżeli do któregokolwiek z tych bagażników chcielibyście jeszcze dołożyć dodatkowy rower, wtedy na taką szynę musicie wydać jeszcze 370 zł. I patrząc na to, co oferuje konkurencja i w jakich cenach oferuje to konkurencja, moim zdaniem Aguri wycenił swój bagażnik bardzo dobrze. Ciężko tutaj się do czegoś większego doczepić. No oczywiście instrukcja mogłaby być trochę lepiej narysowana, ale z tym to myślę, że każdy sobie poradzi. No i ten czwarty czy trzeci rower na tej dostawce mógłby być zabezpieczany takim samym kluczykiem jak pozostałe rowery czy bagażnik. Ja poza tym tutaj, jeżeli chodzi o jakość wykonania, o funkcję, to mógłbym się wypowiadać tylko w samych superlatywach. Teraz czekam na Wasze komentarze. Dajcie znać, jak Wy przewozicie swoje rowery, jakie macie bagażniki, czy chowacie na przykład rowery do środka. Czekam na Wasze opinie, a tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, hej!